Gdzie kucharek sześć, tam cztery kaski, jeden Gladius. No i my, testujący kaski turystyczne od Shoei, będzie porównanie tym razem G T R trójki, Neoteca trójki.
Także nie regulujcie odbiorników, mamy tylko dwie głowy i mamy cztery kaski.
Oglądajcie.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Dobrze. Tradycyjnie chciałem zacząć od technikaliów. Shoei wszystkie swoje kaski robi z kompozytu na bazie włókna szklanego i oba modele, zarówno Neotec trzy, jak i G T R trzy, są zrobione z tego samego kompozytu. Kolejną cechą wspólną jest to, że są zrobione na trzech wielkościach skorup, więc poziom dopasowania jest bardzo podobny i jesteśmy w marce premium, jesteśmy w najwyższym poziomie bezpieczeństwa. Kolejną rzeczą, która jest tożsama, jest zapięcie, które jest mikrometryczne oraz blenda, która jest tym samym modelem i można ją stosować wymiennie pomiędzy tymi dwoma kaskami, znaczy czterema kaskami w tym przypadku. To, co je różni, to wizjer. Wizjer jest inny w przypadku Neoteca i inny w przypadku G T R-a. A co jeszcze ważne, także jeżeli chodzi o technikalia, oba kaski spełniają normę E C dwadzieścia zero sześć i jeżeli chodzi o Neoteca, dzięki temu, że spełnia on tę właśnie normę, ma podwójną homologację, czyli jest kaskiem zarówno otwartym, jak i integralnym.
E, tak. Jeżeli chodzi też o akcesoria, oba kaski mają w zestawie Pinlock.
Tak jest, Pinlock sto dwadzieścia, Pinlock Evo.
Tak, jeżeli chodzi jeszcze o różnicę, ten kask G T R ma wyjmowane policzki awaryjnie.
Awaryjnie, tak jest, te czerwone paseczki są do tego i w Neoteku są one zbędne, ponieważ ratownicy świetnie sobie radzą, kiedy otwierają przyłbicę i wszystko, co jest czerwone, jest dla ratownika, więc dlatego między innymi otwarcie jest w kolorze czerwonym.
Może zaczniemy od dopasowania. E, ja jeżdżę w rozmiarze S, Krzysztof w rozmiarze M. Em,
I to jest ciekawe, to się <laughs> muszę wciąć, ponieważ jest to ta sama skorupa, tylko różnią się wnętrzami. A od rozmiaru X S do M oba kaski są w tej samej skorupie, następna skorupa to jest rozmiar L i trzecia skorupa jest od rozmiaru X L do rozmiaru dwa X L. Także trochę inaczej będą leżeć na naszych głowach, <laughs> ale to jest ta sama skorupa.
I co ciekawe, nie ma tutaj dużej różnicy, jeżeli chodzi o wagę między kaskiem integralnym a kaskiem szczękowym. Mam ten sam rozmiar S i między dwoma tymi kaskami jest sto gramów różnicy. U Krzyśka w tym rozmiarze M jest tylko pięćdziesiąt.
Tak jest, także mitem jest to, że kaski z podnoszoną przyłbicą są dużo cięższe od kasków integralnych.
Obalamy niniejszym.
Tak to wygląda na papierze, ale jeżeli chodzi o takie odczucia, to ja mam wrażenie, że ten kask waży więcej. W momencie, kiedy go zakładam na głowę i jadę, no mam uczucie, że waży jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt gramów więcej. Chodzi tu pewnie też o aerodynamikę, o wyważenie tego kasku, o jego budowę, ułożenie na głowie, więc on sprawia wrażenie większego, cięższego trochę, przepraszam.
W tych y, porównaniach będziemy trochę mieli odmienne zdania i ważne, żebyście wiedzieli, że każdy z nas trochę inaczej podchodzi do motocyklizmu i troszeczkę inaczej y, widzi potrzebę kasku motocyklowego. I tak samo wy, słuchając nas, skupcie się na tym, co dla was jest bardziej istotne i na co wy może kładziecie większy nacisk.
Mówiąc w skrócie, ja wolę jeździć w kasku szczękowym, jeżeli chodzi o długie dystanse, Krzysiek zawsze woli kask integralny i będziemy się tutaj trochę tak spierali, co jest lepsze, a co jest wrogiem dobrego.
Czy bardziej kochasz tatę, czy mamę? Nie ma dobrej odpowiedzi na pytanie, także będziemy wykazywali za i przeciw ewentualne różnice pomiędzy tymi modelami.
Dobrze, kwestia dopasowania. Ja wolę, jak szczękowy jest, jest dopasowany. Jest więcej luzu na twarzy. Tutaj jeżeli chodzi o kask integralny, wiadomo, mam wszystko ściśnięte policzki, kości policzkowe, szczękę. Tu bardziej jest ten nacisk na szczękę, więc w kasku szczękowym twarz jest bardziej wyluzowana, zrelaksowana. Ja odczuwam większy komfort i dzięki temu też mniej się męczę. Jestem mniej jakby, jestem bardziej skupiona na drodze, na moim otoczeniu i ta jazda przez dłuższy czas sprawia mi frajdę. Nie przeszkadza mi to, że ten kask ma jakieś inne mankamenty, jeżeli chodzi o szczękę, o których będziemy dalej mówili, ale ten komfort otwierania szczęki jest dla mnie bardzo ważny i to dopasowanie bardzo mi odpowiada. Natomiast jeżeli chodzi o takie mniej przyjemne rzeczy, no to oczywiście zdarza mi się w kaskach Shoei często ucisk punktowy mniej więcej w tym miejscu. Po godzinie jazdy zaczyna mnie boleć głowa, więc wtedy się zatrzymujemy, wygniatamy sobie delikatnie E P S palcami, kciukiem, żeby, żeby jakby trochę to zniwelować, to uczucie nie, nie, dyskomfortu i to działa z reguły. Tutaj w tym kasku jeszcze po trzech godzinach dodatkowo od-, zaczęłam odczuwać ból nad uszami, więc też musiałam się zatrzymać, tą czynność powtórzyć i już jakby po całym dniu jazdy te wszystkie dolegliwości zniknęły, więc też polecam stosować takie sztuczki.
Chciałbym tylko wyjaśnić, że jeżeli Małgorzata po, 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 proszę Małgorzatę o i odwróci kask w ten sposób, to i zamknie szczękę, w sensie w kasku, <laughs> to zobaczycie, skąd ta różnica w tym odczuciu trzymania się bierze. Zwróćcie uwagę, jak skonstruowane są policzki. W kasku integralnym one sięgają dużo dalej i rzeczywiście kask mocniej trzyma za twarz. W kasku z otwartą przyłbicą, ze względu na konstrukcję muszą one być krótsze i stąd to poczucie trzymania. Generalnie plusem tego <laughs> rozwiązania, jeżeli chodzi o kask integralny, jest to, że niezależnie od prędkości, niezależnie od tego, jak bardzo będziecie ruszać głową, ten kask będzie lepiej przylegał, będzie sprawiał wrażenie nie to, że właśnie takiego ścisku, tylko takiego lepszego w moim odczuciu obejmowania. Oczywiście w kaskach Shoei i w kaskach marki Premium można dokupo-, dokupywać, kupować sobie policzki w różnych rozmiarach. I tutaj też można się posiłkować tym, żeby te kaski lepiej leżały, po prostu zmieniając rozmiary tych policzków. Jeżeli chodzi o wygniatanie, To warto dodać, że jeszcze jest taka dodatkowa, szojowa, e, jak to ładnie powiedzieć, usługa, dziękuję, P F S, Personal Fitting System, i wtedy całą wyściółkę można dostosować już do antropomorficznego odzwierciedlenia waszego odbicia poprzez pomiary e, głowy i jakby dodawanie lub odejmowanie, ale właściwie głównie dodawanie wkładek do e, tej wyściółki.
Usługa. Takich modelujących, wypełniających po prostu. Tak, mamy o tym odcinek, także zapraszamy Was do niego. To, co ja bardzo jeszcze lubię w takim kasku szczękowym, to jest to, że jedziemy, tak, mamy wyprawę Alpy, Chorwacja, Włochy, nie wiem, Otwock. <laughs> Jeżeli chcę, ten, ja zdejmuję kask dosyć często, żeby ta głowa jednak odpoczęła, więc nie wiem, piętnaście razy w ciągu dnia, dwadzieścia i jakby to ściąganie kasku, zakładanie go z powrotem jest o wiele przyjemniejsze, bardziej komfortowe. Nie ciągnie się tej całej skóry, uszu, włosów, e, całego makijażu ze sobą. E, więc jakby no, jest to u mnie taki mniejszy, mniejszy stopień umęczenia kaskiem i obcowania z nim, korzystając z kasku szczękowego.
Nie sposób się nie zgodzić. Tak jest. E, z drugiej strony, <laughs> kiedy będziemy podróżować na motocyklu, to ważna dla nas jest aeroakustyka i aerodynamika. I kask, i w ogóle wszystko, co jest aero, jest dla nas interesujące.
I w ogóle aero.
I jeżeli byśmy spojrzeli teraz na profil tego kasku, poproszę Panią o podniesienie kasku również z profilu, to zwróćcie uwagę, że G T R ma troszeczkę większy spoiler i z punktu widzenia aerodyna-, aerodynamiki jest to element, który się bardzo przydaje, zwłaszcza przy większych prędkościach. Kolejną bardzo ważną sprawą, chyba że Małgorzata chciałaby coś dodać.
Tak, ja tylko chciałam dodać, że czuć to podczas jazdy, że, że aerodynamika w tej skorupie G T R jest o wiele lepsza. Ten kask jest naprawdę bardzo zgrabny, nawet przy odwracaniu głowy w boki nie ma takiego dużego podmuchu wiatru. Przynajmniej, znaczy nie jest on odczuwalny, bo my tymi kaskami sobie jeździliśmy, zamienialiśmy się w trakcie jazdy, mieliśmy w, w kufrach jakby drugie kaski, więc przy tej, tej samej pogodzie, tej samym wietrze, tej samej, w tej samej trasie sobie to porównywaliśmy,
Dwoma golasami jechaliśmy też.
ale ubrani. Więc tak, więc jakby czuć tą aerodynamikę i ona jest na plus, jeżeli chodzi o kask integralny oczywiście.
I przechodzimy płynnie do punktu, który możemy nazwać wentylacją.
Tak.
I tutaj wentylacja, jeżeli chodzi o standardy konstrukcji, składa się z trzech podstawowych wlotów, które znajdziecie właściwie w każdym kasku. Mamy wlot na szczękę, ten, który znajduje się na twarzy. Mamy górny wlot, który jest typowy dla kasków turystycznych, jest ponad obrysem blendy. I to, co te kaski przede wszystkim będzie różniło, to jest wyjście przegrzanego powietrza, które w G T R-ze jest właściwie prawie na czubku głowy, a w Neoteku, bardzo proszę o pokazanie, znajduje się ono bardziej w części potylicznej. Jak to się przekłada na odczucia z jazdy, proszę panią?
Jeżeli chodzi o mnie, to wentylacja w obu kaskach jest wystarczająca. Tutaj też szczęka ze względu na swoją konstrukcję, to, że jakby ta przednia część kasku jest trochę odsunięta od twarzy, mam w tym kasku poczucie, że tego wiatru jest więcej i że ta wentylacja jest lepsza. Dodatkowo w korku mogę sobie tę szczękę otworzyć i już w ogóle jechać jak królowa życia.
Nie ma lepszej wentylacji niż podniesiona przyłbica, z tym się nie sposób nie zgodzić.
Z drugiej strony, dlaczego te wentylacje są poprowadzone w trochę inny sposób? Przede wszystkim inaczej zaprojektowany jest wlot powietrza i prawdopodobnie przez to, że ja mam trochę mniej włosów niż Małgorzata, to wlot w Neoteku wydaje mi się trochę bardziej, nie chcę powiedzieć inwazyjny, bo to nie jest to słowo, ale bardziej odczuwalny jest ten wpływ powietrza i ten przeciąg w tym kasku jest zdecydowanie większy. Ten kanał, który biegnie pomiędzy tymi dwoma wentylacjami, jest, zapewnia trochę jak komin cuk, a tylne, tylna część kasku ma dodatkowy kanał wentylacyjny, który również działa jak komin i wyciąga to przegrzane powietrze. Dlatego jest to wrażenie takiego przeciągu i tej wentylacji, która jest jakby bardziej wydajna. Jeżeli chodzi o G T R-a, to kask bardziej wypełnia się powietrzem, to powietrze meandruje przez kanały wentylacyjne i jest bardziej subtelne, ale to nie znaczy, że jest gorsze.
Subtelnie.
Moim zdaniem dzięki temu, że jest bardziej aerodynamiczny i ta wentylacja działa właśnie w ten sposób, ten kask sprawia wrażenie cichszego.
Nie sprawia wrażenia cichszego, tylko jest po prostu cichszy. Więcej wentylacji, więcej powietrza w kasku to jest też większy hałas, jest mniej wygłuszenia, tak, no bo mamy tutaj krótszą tą wyściółkę, te policzki, mamy więcej przestrzeni w kasku, więc ten hałas jest bardziej odczuwalny. Ja akurat nie jestem wrażliwa na hałasy, Krzysiek może gadać do mnie pół dnia i tak połowy tego nie pamiętam, ani nie, jakby nie rejestruję, więc mi hałas nie przeszkadza, ale jeżeli jesteście wrażliwi oczywiście na te aspekty, to kask szczękowy nie jest dla Was, chyba że kupicie sobie fajne zatyczki, najlepiej czerwone.
I znowu, to nasza wspólna decyzja, nie sposób się nie zgodzić. Zatyczki powodują, że każdy kask staje się komfortowo cichy. Jeżeli kiedykolwiek odczujecie w kasku problem z hałasem, to nie szukajcie w katalogach najcichszych kasków na świecie, bo i tak nie osiągniecie takiego poziomu, jak przez najprostsze nawet zatyczki, chociaż tych najprostszych nie polecamy, bo one blokują kanał e, uszny, więc lepiej to niech to będą zatyczki dedykowane, przeznaczone dla motocyklistów, dla uszu motocyklistów.
Dokładnie.
Dobrze, szanowna pani.
Tak, wracając do wentylacji, ta wentylacja w kasku szczękowym moim zdaniem jest bardziej narażona na dostawanie się tam niepożądanych obiektów w postaci różnych owadów, paprochów, pyłków. Mi do kasku szczękowego rozpadła jakaś osa, która na szczęście tego nie przeżyła, jakieś pyłki, więc też jest trzeba z tym liczyć. Tu jest też więcej miejsca pod szczęką. Ważne, żeby w takiej sytuacji nie panikować, powoli zjechać na pobocze albo po prostu jechać wolno i tą szczękę można sobie otworzyć i te niepożądane obiekty też będą miało, miało ułatwioną drogę wyjścia z takiego kasku, więc też na to zwracajcie też, też często uwagę.
Kolejnym punktem niech będzie pole widzenia. W kasku motocyklowym pole widzenia jest e, opisane przez normę i nie może być mniejsze niż sto osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt peryferyjne i osiemdziesiąt pionowe. W kaskach turystycznych pole widzenia jest raczej ustawione na wprost kierunku jazdy, więc jeżeli macie motocykl sportowy, to kaski z blendą i przeznaczone do turystyki nie będą dobrze się spisywały w pozycji pochylonej, ponieważ szybciutko będzie okazywało się, że ta górna krawędź kasku będzie Wam przysłaniała pole widzenia.
E, tak, pole widzenia jest bardzo porównywalne w tych dwóch modelach. E, widoczność w boki właśnie jest bardzo dobra, nie ma jakiegoś takiego odcięcia, jak u takiego konia, który jest nakierowany tylko do jazdy na wprost. Ja często się rozglądam, jadąc na motocyklu, ruszam tą głową, sprawdzam martwe pole, patrzę, co się za mną dzieje z jednej strony, z drugiej, więc ja bardzo, dla mnie to jest bardzo ważne, żeby to pole widzenia po bokach było wystarczające i tutaj jest. I to, co lubię, to jest widoczność w dół i ja widzę wszystko, schylam głowę i widzę, czy mam podczas jazdy, tak, czy mam nerkę zapiętą, czy tutaj jakieś suwaki muszę podopinać, czy coś, coś mi nie wystaje z kurtki, więc ja bardzo to doceniam i ta widoczność jest dla mnie wystarczająca. Też pozycja, z którą jeździmy, tak, no jest taka dostosowana jakby do tego, do, do tych kasków, tak, lekko pochylona, wtedy działa też dobrze wentylacja, dobrze pole widzenia, więc używamy jej w odpowiedni sposób.
Tak. Rada konsumencka, <laughs> wybierajcie produkty do zastosowań, które dla Was są najbardziej istotne. Jeżeli jeździcie nakedem, kupcie kask, który będzie najlepiej wentylował i miał najlepsze pole widzenia właśnie w tej pozycji. Także nie zawsze rozwiązania ze sportu są najlepszymi, a nie, z drugiej strony nie zawsze rozwiązania, które są turystyczne, sprawdzają się w sporcie. Mam nadzieję, że wiecie, co mam do przekazania.
Jeżeli chodzi o pole widzenia, to uważajcie na szczękę, bo czasem może Wam jej, taka, taki kask szczękowy zakłócić, przez to, że szczęka się może podczas jazdy otworzyć.
Jak to?
Tutaj e, mi się zdarzyło w tym akurat kasku, e, w tym modelu właśnie Neotec trzy, że tej szczęki nie domknęłam i podczas jazdy zaczęłam się na, lekko unosić.
Niemożliwe.
Na szczęście nie zasłoniła mi pole widzenia, nie spanikowałam, jakby na spokojnie zrobiłam, co miałam zrobić, pojechałam dalej. Ale tu, co jest ważne, to ja od tamtej pory zawsze się upewniam, że tą szczękę sobie domknęłam, robię to z trochę z większą siłą niż zazwyczaj. Jeszcze sprawdzam tylko do, do góry, czy ona się przypadkiem nie ma ochoty unieść i to jest jakby też ważna sprawa, żeby o tym pamiętać.
Dobra rada konsumencka, <laughs> Małgorzato. I teraz moim zdaniem warto by było przejść przez akcesoria, ponieważ marki premium rozpieszczają nas akcesoriami i tutaj, jak już wspomniałem, mamy do wyboru wnętrza, mamy policzki różnych rozmiarów, mamy kurtynę, którą mamy w standardzie, mamy blendy, które możemy kupować sobie w różnych kolorkach.
To może blenda?
Nie musi być przyciemniana, może być na przykład żółta, high definition, spolaryzowana, taka, która pozwala Wam widzieć w ostrzejszym kontraście, a szyba główna za to może być ciemna.
Żółta?
Dla tych wszystkich, którzy lubią sobie konfigurować kaski po swojemu, jest to rozwiązanie, które w mojej ocenie daje dodatkowy plus.
Tak. Blenda przyciemnia w sposób wystarczający, jest łatwa w użyciu, intuicyjne jest otwarcie, zamknięcie, po lewej stronie wiadomo. No i tutaj nie ma takiego też stopniowania, które gdzieś tam było chyba w niektórych modelach, że były chyba trzy stopnie opuszczenia blendy i można było ją wyregulować w stosunku do wielkości nosa, potrzeby, nie wiem, kąta padania światła. Tutaj jakby jest tylko jeden poziom, ale, ale też jest to dosyć elastyczne, tak można sobie to, to blendę troszeczkę mniej opuścić, troszeczkę więcej, więc Wedle, wedle uznania.
Nawet z moim pięknym <laughs> orlim nosem mieszczę się z tą blendą i problemu nie ma. Może są tacy, co mają jeszcze większy nos, ale to nie jest kwestia licytacji, kto ma większy nosek. Dobrze. I takim akcesorium jest takie słowo, które jest must have'em dla tych wszystkich, którzy chcą być w kontakcie z bazą albo wiedzieć, co się dzieje w okolicy, jest system audio. I systemy audio do kasków mogą być montowane na dwa sposoby. Pierwszy, który jest trochę bardziej ryzykowny, to jest przymocowanie sobie centralki na zewnątrz kasku. Powoduje to kilka dodatkowych efektów. Pierwszy jest akustyczny, ponieważ przy większych prędkościach coś, co jest przyczepione i odstaje od kasku, powoduje, że kask staje się głośniejszy. Druga ważna rzecz to jest to, że jeżeli coś przykleimy do kasku, to będzie to działało trochę tak, jakbyśmy położyli sobie gwóźdź i uderzyli go młotkiem. Więc to, to płaszczyzna, która przy uderzeniu będzie mniejsza niż jakby jej tam nie było, niż sama płaszczyzna kasku i w momencie sieknięcia o asfalt ten element może wpaść do środka. A tutaj do czynienia mamy z systemem, który całkowicie mieści się we wnętrzu kasku. Mamy baterię, centralkę, właściwie po obu stronach, po drugiej stronie jest też antenka. Także jeżeli szukacie rozwiązania, które nie zaburza aerodynamiki, nie zaburza też wagi kasku i w momencie uderzenia nie wpływa negatywnie na to, co się dzieje w środku kasku, to taki system może dla was, się, dla was okazać się najlepszym rozwiązaniem. I tu na sam koniec dodam, że norma E C dwadzieścia dwa zero sześć zakłada, że kask przechodzi testy zderzeniowe ze wszystkimi akcesoriami, które producent przewidział do danego modelu, czyli wszystkie testy zderzeniowe ten kask i zarówno Neotec, jak i G T R trzy przeszły z systemami audio.
Gratulacje. I co tu jeszcze możemy o tych kaskach powiedzieć?
O wyściółce, która w mojej ocenie jest tą samą szarą myszką produkowaną od pięćdziesiątego dziewiątego roku. Znaczy, oczywiście tak nie jest, ale kolor jest taki niezachęcający. Wielu producentów robi kaski z bardziej zachęcającym wnętrzem, natomiast z punktu widzenia funkcjonalności, czyli odprowadzania wilgoci, nie wprowadzania wilgoci przez kołnierz i komfortu, jaki ja odczułam w tym kasku, jest bardzo okej. Nie, nie, bardzo, jest naprawdę dobrze. Natomiast fajnie by było, gdyby ten szary kolor został zmieniony na inny i myślę, że jest to podyktowane raczej męskim odbiorcą, który niechętnie pierze cokolwiek, a już na pewno nie czapkę albo wnętrze swojego kasku. I tu apel mój, panowie, po wypraniu wyściółka kasku wraca do swojego oryginalnego kształtu, czyli kask staje się znowu troszeczkę ciaśniejszy. Więc polecam jednak... E, tak, ale uważajcie, to przepraszam, jeszcze żeby nie używać środków, które mogą powodować łzawienie, czyli coś, co jest no more tears, albo jakieś takie środki do czyszczenia wnętrza kasku.
Na pewno jest z nim przyjemniej również. Tak.
Już, dziękuję.
E, tak, to są kaski premium, mają fajne malowania, dużo akcesoriów, takie szybki, tutaj e, blendy różnego rodzaju i tak dalej, więc fajnie też, gdyby był różny rodzaj, tych, róż, wybór tych wyściółek, tak żeby one miały różne kolory, też zachęcały swoim wnętrzem do używania tych kasków. A propos smarkania i tam dmuchania, to ja właśnie uwielbiam to w kasku szczękowym, że, że tak powiem, możemy się swobodnie zatrzymać w krzakach i wydmuchać. Oczywiście wydmuchać nos, to tylko miałam na myśli, bo ja jeżdżąc w porze wiosenno-letniej łzawię z oczu, z nosa, tak wzruszam się, mam jakieś dziwne alergie na starość, więc to jest dla mnie ważne, żeby móc się zatrzymać raz na jakiś czas i tutaj zrobić porządek ze swoimi wyciekami.
Wzruszasz się. Hm. Podsumowanie.
Poczekaj, ale czy my już wszystko powiedzieliśmy? E, bo tak, co jeszcze mogłabym tutaj dodać na temat tej szczęki? Ma taki mechanizm bardzo wygodny otwierania. Trzeba ścisnąć i po prostu pociągnąć do góry. Szyby są otwierane z przodu, wizjery, tak, bo niektóre modele ka- kasków Shoei miały, te, tak, poprzednie, tak, e, miały ten uchwyt trochę z boku, co mogło trochę tą szybę gdzieś tam zniekształcać.
Poprzednio.
Też jest to bardzo wygodne. E, oper-, oper-, operowanie wentylacją, zamykanie i otwieranie też jest ok, bo, ma to, bo te kaski mają jakby dużo powierzchni tutaj manipulacji przy tych wentylacjach, więc w rękawicy podczas jazdy można sobie to spokojnie zamknąć, otworzyć, nie ma z tym problemu. No i co, i chyba te najważniejsze rzeczy gdzieś tam powiedzieliśmy. Niestety mm, chcielibyśmy powiedzieć trochę o wadach tych kasków, ale nie powiemy tego nie dlatego, że ktoś nam zabronił, ale no ciężko znaleźć w tych kaskach coś, do czego się można przyczepić.
Takie życie z markami premium, tak.
Nic nie trzeszczy, nic nie wypada, nie pruje się, nie odkształca, nie zaburza, tak jak...
Nie świszcze, nie gwiżdże, nie piszczy.
Przynajmniej na razie, jeżeli coś się pojawi, to może o tym powiemy, ale tak.
Tak. Znaczy, to są testówki, także też trzeba mieć na uwadze to, że one już były milion rany, razy prane i setki głów były w środku. Także są kaski, które miały ciężkie życie, a mimo wszystko nadal spełniają nasze oczekiwania.
Słuchajcie, najważniejsze jest, żeby spełniały Wasze oczekiwania i my Was kompletnie nie namawiamy do zakupu kasków premium, namawiamy Was do testowania tych kasków przed zakupem. Jest taka możliwość, weźcie sobie takie kaski, przejedźcie się w nich, pokombinujcie z wyściółkami.
My tak robimy.
My tak robimy, nie kupujemy kotu w worku. Upewnijcie się, że to są kaski, które spełniają Wasze oczekiwania, bo szkoda wydawać kasę i potem tego żałować, więc korzystajcie z tej opcji i nie narzekajcie później, że kupiliście coś przez internet i nie było w porządku.
Czy to czas na podsumowanie?
Myślę, że tak. Więc ja jeszcze tylko chciałam powiedzieć o takiej rzeczy ważnej, że wydawać by się mogło, że kask integralny jest bardziej bezpieczny od kasku szczękowego, ale to jest, można z tym polemizować, ponieważ wygoda i komfort też się przekładają na bezpieczeństwo.
Jest!
Jeżeli ja czuję się lepiej w kasku, mam więcej tego powietrza, nic mi nie uciska, nie myślę o tym, nie, nie, nie szarpię się z tym kaskiem, jadąc daleko podróż, zakładając go, ściągając, zakładając, wyrywając kolczyki, nie wiem, jakieś inne rzeczy przy okazji. To jest to dla mnie bezpośrednie przełożenie na moje bezpieczeństwo, gdzie ja jadę bardziej skoncentrowana na tym, co robię na motocyklu, a nie na tym, co się dzieje w moim kasku, więc oczywiście kask szczękowy będzie większy, będzie trochę cięższy, będzie gorsza aerodynamika, będzie głośniejszy. Co tam jeszcze?
Będzie mniej bezpieczny niż kask integralny?
Z punktu widzenia prawdopodobieństwa wyłącznie, ponieważ homologacje przechodzą dokładnie na tym samym poziomie, ale wyjęłaś mi to z ust i nie mam już nic do dodania.
Tak.
<laughs> Także powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć.
Ale co mogę powiedzieć, tak, o G T R trójce, że to jest bardzo fajny, bardzo zgrabny kask i też mi się bardzo dobrze w nim jeździło. A jednak miłość do szczęki gdzieś tam wygrywa i, i tyle.
Zostają mi dwa zdania na koniec. Znaczy, chyba że ty byś chciał mieć ostatnie słowo. Pierwsze zdanie. Jeżeli nosicie okulary korekcyjne, to kask szczękowy może okazać się dla Was lepszy, bo łatwiej jest tam włożyć okulary, które mają normalne te uszka. A jeżeli macie takie okulary, które mają proste uszka, w sensie niezakrzywione, to nadal nie ma to znaczenia, czy to jest kask integralny, czy otwieraną szczęką. I drugie zdanie, to było zdanie wielokrotnie złożone. <laughs> I drugie zdanie to jest, jeżeli wasza turystyka to jest taka szybsza turystyka, takie T G V, przez duże T, to G T R może okazać się dla Was o parę promili lepszy. To tyle, dziękuję.
Na pewno, ja jeżdżę wolno, więc mi wystarcza szczękowiec.
Wolno kiedy szybko, czy szybko kiedy wolno?
W ogóle.
<laughs> No dobra, to dziękujemy bardzo za oglądanie.
<laughs>
Do zobaczenia w następnym filmie.
Pa, pa, dzięki.
Pa!